Najważniejsze.
I, I go away, I go away.
No. Po co ty mówisz po angielsku?
Też idea.
Ale to co, wszyscy Polacy?
No.
O, nice, piątka.
No, no.
Ale mam piąteczkę, Marcin, trafiło nam się. Idę A. Ale jeden apczy.
Wszyscy, a?
Nie, nie. O kurde.
No nie, no ja.
Jeszcze niebieski chodź na mida.
Dobra, lecę na B.
To na mida idźcie, wiesz, ja jeszcze jestem na B.
Nice, chyba będzie.
B, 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 B.
Okej.
Okej.
B wyjechali.
No, wszyscy, wszyscy.
Fuck!
Jed- jeden przy kuchni, jeden side. Wskoczył do kuchni jeden.
Obijam. Nice.
To jakie skiny ma. Nice try.
Ładna, ładna próba, stary.
Nice try.
Ładny masz U S P.
Dobra. No. I Costa. <laughs> Forsa gramy?
Dawaj tego uspa.
Tak.
Aj, zajumał.
Pa, ty! Ten się odezwał, a sam ma fejda.
O, dzięki.
Force, force.
Ja.
No i daj uspa.
Ej, niech ktoś dwóch idzie B cały czas.
Ej, jeden B niech idzie. Ja idę, ja idę na...
Ale na mida jeszcze jeden. Na mida jeden, niebieski.
Ej, zielony, zielony, rzuć mi kosa.
A, paka.
Kurwa, wyskoczył.
Dobrze.
Dawajcie.
Dobrze.
A, jeszcze mi przyszedł, nie wiem, z konekta chyba.
Nie wychylać, nie wychylać.
Ostatni side, standard.
Piękna robota, stary.
Brawo! Super!
Wsiadł na dupę dał.
Ta, elegancko.
Broń mi za...
Pięknie.
Ja mogę rzucić, jak ktoś nie ma siana.
E, P dziewięćdziesiąt.
Porobieni.
E, ja idealnie.
Waliłem to. P dziewięćdziesiąt leży na ziemi.
Ej, weźcie te P dziewięćdziesiąt.
Eko ugrane, kurde.
Nice. Trzy kile zrobiłem. Dobrą miejscówkę miałem.
No i ja dwa.
Tam idzie ktoś tam jest?
Czekaj, ja pójdę do... Słyszę ich, słyszę ich.
Jeden z B siedzi. Chyba pod B są.
Okej, lecę B.
Nie, nie, czysto chyba, wiesz?
Ja, spoko.
Oni gdzieś w Anderze? A, nie wiem nawet gdzie byli.
Aj, no kurwa, pany, zostawcie mi, bo nie, nie będę mógł filmików rzucić. Ja też muszę
Co ty
A nie na
zabijać.
nagrywasz?
YouTube'a?
No tak, ale ja muszę zabijać, nie?
E, to zostawiamy wszystko teraz, pany.
Ale...
Ja chcę na YouTubie być.
Ej, ale ty, ty nagrywasz teraz na live coś, czy...
Na live nie, nagrywam, będzie odcinek taki, wiesz.
No ale to już sto procent?
A, dobra, to...
Czy nawet jak, czy musimy wygrać?
Nie, no zobaczymy, jak fajny meczyk będzie, nie?
Ej, to panie, to ja ci nie subuję nawet, to...
Nie, musi być fajne.
To musisz mi podać kanał.
Możesz tam rzucić linka pod koniec, nie?
Spoko.
Czekaj, mołotuję.
No, linka podasz. Pałace coś? Pałace są.
Pakę macie? Jak będziecie pakę mieli, to krzyczcie. O, siedzi paka.
No jest.
A, to już ostatni.
Deploying flashbang.
Idę, może gdzieś się zaplątał.
Na rampie jest. Rampa.
Na B czy coś. A, widziałem.
Super, brawo.
Cicho goni.
No i chuj, trzy kile, dzięki.
No i elegancko, i na YouTube.
E, mogę grać...
A jak?
Ja gram awkę jak coś.
A ty na auto idziesz stawką, czy na mida, czy gdzie?
No, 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 awka, no, na auto.
Ej, nie, nie wiecie czemu jak włączam tab, a nie widzę punktów?
E, to se zmienia jedną rozdzielczość.
Zmień rozdzielczość.
No i w różne sp-
Na wyższą, a później na mniejszą.
Okej.
To pamiętam.
Słychać B. Fleszuję B.
Zostań ktoś na A.
Ja zostanę.
Zielony zostaw zostań.
O nie, skoczyło mi się. Nie.
Kurde. Jeden jest na kuchnię chyba poszedł. Jeden jest na balkonie. Tam na B. Jeden chyba kuchnię dojechał. Może być w kuchni. Jeden samochód chyba. Ostatnia łupa.
Awka.
Eee, awka.
Chyba samochód. Albo aparty.
O kurde.
Co zrobił?
Nie, teraz, teraz to YouTube.
Ja pierdolę, stary, jaki head, ty!
Co zrobił?
Teraz to YouTube.
Weź podnieś szafkę, podnieś szafkę.
Co zrobił?
Head w locie zakacza, nie?
No, ale fuks jak chuj, ty.
Teraz to na pewno YouTube będą.
Potrzebuję... Potrzebuję...
Możesz mi rzucić na ławkę. A dobra, graj.
Rzuciłem tam.
Eleganckie to było.
No, spoko, kurwa, sam jestem w szoku, ty.
No idę, idę, jak coś.
YouTube. Ile masz subów?
Coś koło ponad trzy, trzy siedemset, coś takiego.
O kurde.
O kurde.
Czy już dwieście sto?
Myślałem, że ponad trzy.
Ty to ja sławny jestem.
No, bez kitu sławnie będziemy.
Ej, chyba A, bo lecą te smoki.
E, pałacu coś?
Ja zostanę sam B.
E, a jest.
Dobra, wracam.
A jest,
Ej,
No sorry.
plantuję.
dobra.
Będzie plantował. Nice.
Ej,
Wow, jeszcze jeden.
Jeden jest.
no ja nic nie...
Dobrze, je, jeden
Drewno jeden.
A W P jest otwarta.
Drewno jeden.
apart, apart. Nie, drewno leży, apart.
Ej, jak ja mam awansować, jak nawet fragi?
Nice, super, pokaż kosę. O, nice.
Ładna, ładna, no.
No.
Kogo? Kogo?
No bagnet e, stalda macie.
Ale czyj? Gdzie?
No ten, ten co jest pierwszy.
A ja, a ja który jestem, bo nie widzę, ty?
Tak.
Ty jesteś
Drugi, wiesz? Drugi
Ty jesteś
drugi.
jesteś.
drugi.
A, spoko.
Ale jeden punkt mniej tylko.
Ale mamy tyle samo punktów.
Ja nic nie wiem.
Ten Berta tylko ma jeden kill.
A, a, słyszę.
Dobra, zostanę B.
Na B czysto jest, nie? Zapierdalam.
Eee...
Fuck!
Kurde!
E, jeden apart.
Tetris wchodzi na schody i idzie na dżunglę.
Dobra.
Nice, Marcin.
Co ja dostałem, ty? Ale ryj dostałem. Jeden standard, jeden plantuje. Paka na standardzie leży.
Zobaczymy sobie, jak to będzie.
Dżungla jeden. Jeden dżungla, jeden pod drewnem.
Lewo, lewo ostatni.
Dżung, w dżungli jest. Elegancko.
Nice, stary, brawo.
Piękny ryjek, stary, ładnie, pięknie. Dobry team.
Beautiful places.
Super panowie. Gra... Dawajcie, zaproście mnie i tego Marcina i zagramy.
No to, tylko że
Nexta.
No a ja się mogę meldować.
ja nie mogę nexta zagrać, wiesz, bo muszę lecieć.
Ja, ja mogę za...
Dobra, to Ej, kto mi dał tę lampę?
A, wywal za mapę.
<laughs> Bywa za.
My jesteśmy tacy bogaci, że nie gramy takim gównem.
Niech leży. Jestem dobroduszny. T T może podnieść. Tylko żeby mnie tym nie zabili.
Jak zobaczysz coś tu na tych apartach, to krzycz.
Okej, okej.
Bo ja nie dałem szykowanego.
Dobra.
A czysto? Na razie.
Czekają. Idą B. Chyba.
Coś...
B idzie.
Coś na rampie słyszę.
Fuck, jeden tunel, jeden mid.
Coś słyszę na rampie.
Tunel idzie na mid. Cofnął na B.
Aparty chyba idą.
Bomba mid.
Usiadł z paką.
Coś mid będzie, mid.
Pięknie to grają, prawda? I widzicie, można trafić na fajną drużynę. O, pięknie, pięknie, stary.
Nice. Super.
Uff, dobry meczyk, dobry meczyk, a mi się popsuło, nie mogę zobaczyć punktów.
Wyjebany perfekcyjnie.
Dasz tą łapkę?
No bierz to.
Ja autokampa i chuj.
Masz M cztery. Ej, tu M cztery leży,
Nie wiem, gdybyście
<laughs> Autokampa.
ej.
I chuja, co?
No.
Mamy autokampę i będziemy zabijać.
Dzięki. E, gram tym.
To dla niego była, no.
Yeah! Kurwa, się trafił łeb.
Nice.
<laughs>
O, Nejdzik piękny, dobrze, że to się nie nagrało.
Dobra, pokażę.
Pa, jak nam uciekł!
To jest na...
Kurwa, tunel jeden. Ale wyszły dwa.
Nice.
Noż kurwa, chłopaki.
Tunel?
<laughs>
Tunel, czyli rampa?
No, znaczy te, nie tunel. No, no, no.
Tunel.
Ale kurwa, ładnie.
Elegancko. Ty, ale jak punktów nie widać, to nie widać, jak ja gram elegancko. No ty, to musisz to naprawić, bo ja chcę być sławny, tak?
Ale to na koniec będzie, nie? Na koniec pokażę, kolego.
A, w sumie ta, ale ja to gitarę.
Staraj się, staraj się. Ej, nie smokujcie rampy, bo ja raszuję.
Dobra.
Po co, po co, stary?
Nie wiem, lubię.
Rzucę ci flesza.
Dzięki.
Na ryj dostałeś?
Idą środek, słyszę ich, jak biegną środek, ty.
Patrzę partii.
Idę oknem.
Usiadł jeden z mida.
Jak on mi przeskanował przez ścianę? Dwóch jest na B apart.
Party.
Tak, tak, dwóch jest.
Tupają tam cały czas.
O mi wyjebał, ty. Jest na apartach cały czas.
Kurwa! Oddał mi znowu skoki hety. Oddał mi. On idzie na środek, wiesz?
Idę na Marcin.
Może zostanę na tym B, co?
No zostaw.
No.
Chyba konek.
Stary patrzy sobie tył, bo może konektem wyjść, nie?
Może? Słyszę go chyba, shortem. Słuchaj, gdzieś go słyszałem.
Jest na B.
B, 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 B.
Ta.
Lu.
Pięknie, kurwa.
A usiadł jebany. Się nagrało!
Nie no, to chyba ten filmik będzie na YouTubie, bo my ich gromimy, kurwa, normalnie, ty.
Ty no obowiązkowo, jak ja takie playsy robię.
Nie, ładnie jest. Ja tak na razie średnio mi idzie, ale te dziewięć kili jest.
No.
Zaraz Berta przyjmę.
Kurwa.
Ja nic nie widzę. Fragów.
Ja też nie widzę fragów.
Nie, ma dwanaście.
Weź sobie zmień rozdzielczość, teraz szybko. Zmień rozdzielczość na wyższą i później na niższą, albo odwrotnie.
No, masz teraz przerwę, to mógłbyś szybko to zrobić. dwadzieścia sekund masz jeszcze.
Dzięki, dzięki.
Daj tą łapkę.
Dzięki, nie, nie, nie. Gdzie jest moja M K?
Gdzie jest mój tester?
A.
Dobra, już
Jezu,
Ej, dalej nie działa.
ten.
Jezu. Jezu, Jezus.
O kurde.
Nie działa dalej.
Dobra, ciul, będziesz miał na połowie meczu.
Da.
Nie będzie spoilera.
Ale prowadzisz, mogę powiedzieć, że prowadzisz.
O. O, spoko, spoko.
Jednym punktem mnie wyprzedziłeś.
Lu- lubię
Masz
O, ej,
to.
cztery M V P.
ej, ej, to Piotrek z nami zagra jako, jako piąty. Okej, Marcin?
No dobra, dobra.
Napiszę mu, żeby nie spinał. Co? Trafiłem! Boże!
Kurwa, trzy pałac, ja pierdolę, co ja zrobiłem, ty.
A jest.
Fu, kurwa mać, jaki błąd.
O mi wyjebał gonga. Jeden jest w dżungli.
Ja jestem w
Ale tu był, tu na schodach gdzieś, tu przy konekcie musi być, bo on tu był. Albo już tu jest uciek na B S a pewnie. Jeden może być C T.
Będzie C T chyba, wiesz?
Zobaczymy, czy da radę.
Super,
Pięknie,
Elegancko.
brawo.
pięknie.
Info od Boga.
Stary, podręcznikowy fake rozbrajanie.
E, tak samo się nazywasz na YouTubie?
Podręcznikowy.
Bardoszuk?
Co, co? Tak, tak, tak.
Tak samo?
Tak.
Dobra, to czekaj. Obczaję cię.
No za info to nie podziękował, skubany, nie?
A, dziękuję.
No.
Chcesz awkę?
Ja nie umiem tym grać.
Ja też nie.
trzy tysiące siedemset trzydzieści jeden subskrypcji, tak?
No, coś takiego, tak.
Okej. Kurde, ile filmów masz nagranych.
Mów tam, jak będą wbiegać, dobra?
Dobra.
A, a.
Ja mam Mołotowa teraz.
A będzie.
Jak to zabrzmiało takie a, a.
Ok. Chyba...
Bomba, kurwa.
A wupa nam idzie.
A, co się stało, bo mi wyjebał, ty.
Znaczy zdjęta, nie? Leży A wupa.
Co gówno.
Jak? Gdzie on mnie... Skąd on mnie zabił? Jeden rampa wychodzi. Ostatni koło rampy jest. Lewo, Marcin. Nice.
Pięknie. I chuj, kurwa, może mi nie idzie, ale chociaż chłopak tam idzie i jest.
Taka szmaty.
Jedziemy sobie z tym. Co nie tak uparcie na T A, jak widzą, że nie idzie, nie?
No, właśnie, ja cały czas stoję na B i nikogo nie...
Ty, ja to się cieszę, bo ja cały czas rotuję i zabijam.
No tak, ale by mogli pokombinować coś innego, nie?
No.
Cieszę, że będzie...
Ja myślę, że oni pójdą tym tunelem.
Znów chyba.
No, bo jest cicho na razie, nie raszują.
No co tu ma?
Znowu downy A idą, kurwa.
Jest.
Ole mi jebnął, kurwa, ty.
Skąd? Jest, y, koło rampy gdzieś się kręcą.
Gdzie jest?
Na Tetrisie przechodzi na schody. Brawo, Marcin.
Ła, pięknie.
Paka leży.
Mamy pakę.
Gdzie on jest?
I, o
Super!
Zajebiście.
kurwa.
Ale się układa meczyk, kurde, brawo panowie.
No perfekto, nie? Żeby się tylko nie odpalił jakiś tam, kurde, w następnej.
Ja już chyba da, damy sobie radę, nawet jak się odpali.
No, no.
A dobra,
Ta, bo
No kurde, jak zaraz
nie kraczmy, nie kraczmy.
będziemy raszo... Będziemy raszować, to chuja zrobią nam nawet z wallem, ty.
No, oni nic nie grają, nic nie grają, kompletnie.
No bronimy
Chociaż tak jest czasami.
Teraz będzie pewnie znów A, nie?
totalnie, nie?
<laughs>
A oni są downami, cały czas przegrywają na tym, bo nawet paki praktycznie nie plantują.
A jest znowu?
Rampa. Co? Ej, jak ty patrzyłeś tam niebieską herbatę?
Kurwa, jeszcze jeden jest w pałacu, ty. Ja nie widziałem go.
Jeszcze jeden w pałacu jest.
Leży z pałacu jeden.
Co za...
Super. Ostatni Tetris. Lewy. Brawo.
Pięknie, kurwa.
Wyjaśnienie.
Co to jest? Ty, co za downy, jak te barany, kurwa, biegną w przepaść, nie?
To pogrom jest, pogrom kompletnie. Ej, rzuci ktoś awkę?
Ja się rzucę, gdzie ty jesteś?
Ja mam piętnaście kafli, nie?
Dzięki.
Ja sto pięćdziesiąt, bo nie zabijam, bo wy zabijacie.
Ty, to ja ci mogę rzucić ten, dawaj ty, chociaż ziemkę
Ej,
Nie, spoko, ja lubię
rzucaj.
chodźcie, ej, chodźcie wszyscy na A.
Tomasa.
Po co wychodzicie to B?
Dobra, jak B, a pójdą teraz B może.
<laughs>
A ja se lubię, bo ja se rotuję z B i zabijam wszystko.
Chuja, znowu, a!
O, o.
O kurwa, to rotuj.
Idę.
Nie, dawajcie.
Ale...
Kurwa! Ja pierdolę nic, trzy rundy nic i takie gówna robię.
Zraszowałem z awki, nie? Full
Pakę mam.
Co za debil z bombą raszował, kurwa, ty zamiast plantować.
control, Marcin.
Pakę mam tutaj.
Ja wiem, co to będzie.
A oni z chłopakiem są na luzaku.
Czekamy tu nad paką.
Ta, na luzaczku.
Skam się w koronę.
To twój, Marcin.
O, bo ty tu był z prawej, ale jestem idiotą.
Znów konek. Nie, nie. A, teraz...
No nie, przegrałem,
Ojeju, ojeju.
Dobra.
A dostał głowę, dostał głowę.
kurwa, no.
Trzeba dać im fory, tak?
Jestem trzeci, trzynaście dwa. E, kolega tutaj ładnie pocisnął ten.
Dostał głowę jeden. Powiem.
A wszyscy grają chyba czysto.
Piotrek nas ogląda. Za, zaraz napiszę, o, jakie śmieci nie potrafią grać.
Dobrze, nie, niech widzi place'y.
Ej, pany, gdzie idziemy? Raszujemy A?
Co?
Idziemy A?
Albo dawajcie na B tunelem, tylko tunelem po cichu i się podsadzimy w pięciu do okna.
<laughs> Ej, ej, ale po co, jak można wejść na zniszczyć ich?
Ale dobra.
Idziemy na A, tam, kurwa.
No dobra.
Bez kitu, ty i tak i tak nie zagramy.
Oni, oni pewnie wszyscy pójdą na B.
<laughs>
Nie no gdzie? Smurfem ta, no, ciekawe z czego, chyba z Silvera.
Jaka bania.
Jeden pałac.
Schody.
I
Ja,
A, wszyscy A byli.
chuj, ty, co to było?
Jezu, co tu się dzieje? Jak jeszcze Piotrek do nas dołączy, Smurf.
Pogrom, kurwa, stary, pogrom.
I ja. Jeszcze mój braciek Smurfik jak się dołączy.
Idziemy. Ej, to wy idźcie na B, a ja idę na A. Dobra, może kogoś zabiję od tyłu.
Dobra.
A wy idźcie na B. Bo ja już mam mało punktów, a wy dużo. O, idziemy sobie tutaj.
Cały czas, Marcin, trzymasz te pięć kili więcej ode mnie. Nie mogę cię dogonić.
Nioch, nioch.
Ty z paką idziesz pierwszy, Derek.
No ja zaczekam na was, dobra.
Idą, kurwa, rasz, raszują rampę. Dobra, pakujcie. Jeden jest na, na, na rampie. No i teraz zaczęli, widzicie, wylatywać na wypadek.
Patrzę aparty.
Idę na short.
No chuj wie, zobaczymy, czy naprawdę się odpalą, czy nie. Ale chociaż my mamy tylko jedną rundę i będzie remis, to remis już i tak nie jest źle, nie?
Ale laga. Chodzi kuchnia.
A po co?
Widziałeś go, widziałeś go.
A po co on tu idzie? Pięknie.
Easy.
Peasy?
Dam na squeeze.
A jak ktoś mi kupi A K?
Okej.
Dzie- dziękuję.
To forma.
Zar zaraz cię zasubuję.
Roger.
Stoimy tu, nie idziemy nigdzie teraz. Czekajcie, stoimy tu.
No dobra, a wieżyczka, chodź tam w pięciu.
O, bez kitu, chodźcie na tym
O.
Kanapka, śmiecie.
koszu. Ej, chodźcie na tym koszu, ej. Ej, chodźcie tu. Tylko mogliśmy Negewa. A nie, nie mam jeszcze na Negewa.
Musicie... O, no.
O, nice.
Juj, ty, zamiatane, ja patrzę tam.
Trzeci jestem, ty.
Ej, tu jeden, jeden, tu. Co to jest?
O kurde.
Co to kurwa jest? Ja nikogo nie widziałem, ty.
No wykażcie się, dobrze.
Co za koleś?
Derek, dawaj.
Ugrywam to, ej, ugrywam to.
No dawaj, dawaj.
No prawie.
Nie zamknę. <laughs>
<laughs>
Ej, dawajcie jeszcze raz tylko z Negewami, jak nas stać.
Nie no gdzie?
No to, to musimy grać eko.
Hajsu nie ma.
Full eko.
Nie. To full eko. Ej, dawajcie.
Ej, wszyscy pamią... wszyscy pamią... Ej, wszyscy te y, shotguny i lecimy, raszujemy A. Nie czekamy, wpadamy shotgunami. Chodźcie.
Dobra, dawajcie.
Dobra, lecimy.
Kurwa, tylko się nie pozabijajmy tam, nie?
<laughs> Bez kitu.
<laughs> Sorry.
<laughs>
O kurwa!
Rysiu jebałem.
Kurwa, tylko się nie zabijcie.
Ej, bo
Pie I pierwszy
Ja...
zaraz sobie daj.
zabiłem gościa, ty.
Ty, ale można powiedzieć, że trzech zabiłem, ty, bo dwóch ich, jednego ciebie, ty.
<laughs>
Dawaj, rzuć nim w kosę.
Jeden na jeden.
Masz taką dobrą kosę, rzucaj nim.
Paka na A jest.
Rzuć go, rzuć go.
Rzuć go tą kosą, dawaj, rzucaj kosą.
Rzucaj kosą, no. Ale rzuć.
Dawaj, trafisz może.
Musisz G nadusić, pięć razy G nadusisz i wylatuje, nie?
Musisz mnie zaprosić do znajomych.
<laughs> Jakiś.
Zapro-
Ty,
Dobra, cicho, cicho, cicho.
musisz mnie zaprosić.
a, nie, nie, Alt F cztery to rzucanie kosy. Alt F cztery.
Aha, no tak.
Musisz usunąć system trzydzieści dwa. I wtedy rzucić kosę.
Dobre chłopaki, nie?
Dawaj, szybko.
Taki bajczyk nie zabije.
No na C T chyba, wiesz, przebiega.
Uuu, dobra, kikamy go.
Ty, tu to, tu to się go nie spodziewałem, nie?
Ej, musimy kiknąć, bo nie wyklaczował.
No, niebieski dałeś ciała, nie?
No.
A, a z czym idziemy? Te, digle, digle.
Ja, by, ja bym jeszcze mu tu reportaż za Griffin wsadził. Ej, rzuć mi ktoś digla, rzuć mi ktoś.
Lecim digle i kawlary.
Ej, Marcin, rzuć mi digla.
Digle i kewlary idziemy.
Dobra, to graj z kałachem, jak masz kałacha.
No, no, graj.
Dobra, to ja będę z Glocka grał.
Nie no, masz kałacha, to graj z kałacha, ty.
Dobra. Dobra.
Uuu, to nie był dobry pomysł, my friend.
Ła, kurwa! Spierdalam, stary, stamtąd, tam chuj się co się dzieje.
Dwóch raszujecie, wiesz? Dwóch raszujecie z P dziewięćdziesiąt.
Ja uciekam.
Weź się tu zakam na dole. A paka na jest i tak w apartach, ty.
Idę od środka, czekajcie, czekajcie tam na mnie, ej.
Jest w dżungli.
E, plecy możesz mieć, nie, normalnie masz pleców. Dżungla i schody.
Jakie to są unskille?
Dżungla i schody.
No jak on banie nie dostał?
No jebany, ty!
I dżungla chyba jeszcze.
Ostatni dżungla zawką, nie
Ostatni dżungla.
A ja biegam, kurwa, brawo!
wychylaj! Nie wychylaj!
Co za ryj na koniec, nie?
Co zrobił?
Pięknie, kurwa. Ej, jestem przedostatni, nie wystawię tego na YouTube.
<laughs>
Oj, wstawiaj, ty!
No dawaj!
Nie, wstawię, wstawię, spoko.
Stawiaj!
Ty, ale widziałeś tego ryja?
Jutro będzie...
On już za ścianą był i ryj strzelił
Nice.
Spoko, dzięki chłopaki, trzymajcie się.
mu.
Taki tick rate. Gdzie tick
Ale
Proszę do znajomych i
rate?
ryj spel.
gramy nexta.
Ty.